Cześć widzowie, dziękuję za oglądanie poprzedniego odcinka i zapraszam Was na kolejne edycji moich Funny Moments.
Obywatel Bocze.
Zatrzymanie drogowe? <laughs>
Zgaś silnik, pozostań w pojeździe.
Nie po...
Pro, to nie, to, to ja przeprowadzam za, zatrzymanie.
Kto jest z tyłu, ten przeprowadza zatrzymanie.
Zostań w pojeździe.
Zgaś silnik, pozostań w pojeździe.
Yy, dziadek ten plecak, czy nie?
<laughs> Tony.
To ja na tobie przeprowadzam czynności.
Witam serdecznie.
Wróć, wróć do
Zgaś silnik. Zgaś
Bo jeśli
pojazdu.
silnik.
nie, to w Leo, no bo widzę, że
Wróć do pojazdu.
Od dzisiaj
tam ten.
Trzeci raz, trzeci raz
Chciałbym tylko powiedzieć, że że się kurwa nie robi
zatrzymanie drogowe <laughs> od przodu.
Takie, nie?
zatrzymań drogowych na moście.
Luna, jesteś w biurze?
Teraz to ja, ja jestem w drodze.
No właśnie.
No,
<laughs>
Kurwa, nie krzycz, proszę cię.
ty tam Irek to pilnuj tego.
Jestem w drodze, yy, bo nas zatrzyma.
Witam panie.
Do pojazdu.
Długa historia,
Jezu, Boże.
Eee,
Gofi. Czekaj, to jest... Jak będę na... za niedługo jadę.
Major Tony Collins, Military Police, kłaniam się serdecznie.
Dobra, to zmutuj się proszę, bo ja dziadka też muszę pisać.
Powodem zatrzymania jest podejrzenie, iż porwał pan liderkę S D.
Eee...
moment.
Pani Luno, jak jest coś nie tak, to pani mrugnie dwa razy. A nie, ma pani okulary.
Wszystko się zgadza?
Mrugnęła, kurwa, widziałem.
Jak coś jest, jak coś nie tak, to pani zakaszle trzy razy.
Mrugara.
<clears throat>
Dobra, legitymację, a nie, legitymację pokazałeś.
Kurde, dwa razy zaszło.
Dwa razy kasznęłam, raz mruknęłam.
Legitymację.
Wszystko jest w porządku.
Ale i tak jest czarny, więc będę go miał na ustach.
A, mo a może pan by mi się wylegitymował, bo tak wypada, żeby się...
Licencję poproszę od pana w tym momencie, jest pan zatrzymany przez nas, więc poproszę.
Jeżeli prowadzi, jeżeli prowadzi pan ze mną czynności, proszę, aby pan mi się wylegitymował.
Ja nie, wojsko nie musi.
Jak nie musi?
Nie musi.
No jak nie musi?
No nie musimy.
I tak będę miły i panu pokażę.
Tony Collins Marion.
I teraz proszę pana licencję.
Mhm. Dobrze.
Tony Collins, co?
Major.
Coś innego przeczytałeś wcześniej.
Mm, pa chciałem pasieka przeczytać, ale mi się słowa zmieszały. Proszę bardzo, licencja. Bananka pokazać? Proszę bardzo. Wszystko mogę pokazać. Prawo jazdy też mogę pokazać. A nie, bo już pokazałem. Proszę, wszystko mogę.
No.
Ja ci coś jeszcze mogę pokazać? Eee, eee, nie.
Dowód osobisty.
A, no w sumie mogę. Faktycznie, proszę.
dwadzieścia siedem niby. Ta.
<laughs> No.
Pierdolenie, oczepenie.
Wszystko się zgadza.
Dobrze.
A ten pan czemu tak, by, tak do mnie celuje?
Pani...
Ja się czuję zagrożony.
Cicho.
No bo pan jest czarny, dlatego.
Pani Luno, wszystko w porządku na pewno. Pani jest pewna, że pani chce, żeby on panią wiózł?
Tak, wszystko w porządku. Tak.
Na pewno.
<laughs> A chce pan, pan mnie chce zawieźć?
Mamy lepszych kierowców dostępnych.
I ty, Brutusie, przeciwko, przeciwko mnie?
Oczywiście, że tak. Mamy lepszych kierowców dostępnych. Akurat on to, to nie jest dobry kierowca. Ja bym, ja bym nie
Mm.
Nie, Tony, po tobie, po, po tobie tego bym się nie spodziewał.
ryzykował.
Jakby nie odmówię, że samo wojsko by mnie zawiozło na komendę, Paleto.
Zapraszamy, zapraszamy do przedniego.
Dobra. Tyler, nie odmówię takiej pięknego, takiej pięknej propozycji. Mam nadzieję, że rozumiesz.
Dobra.
<laughs> Widzimy się na komendzie.
To ja eskortę wykonam.
Dobra. <laughs>
Dobra, zatrzymajcie się, to jest napad.
To jest kurwa.
Kolejni.
Dobra, y, robicie y, eskortę Lunie na S D.
Co jest? M S? Brakuje tylko F I B U i L S P D.
Słuchaj Luna, wiem, że jesteś nowa, ale musisz się przyzwyczaić, że teraz jesteś liderką S D i to jest właśnie tak, jak ci powinni wieść.
To jedziemy?
Tak, idziemy.
Luna, jak się, ja mam do ciebie jedno tylko pytanie ostatnie.
Mm?
Jak się czujesz jako pierwsza kobieca szeryf yy, Blaine County?
<laughs>
Ale teraz mamy inną nazwę. Los Santos Customs Sheriff Department.
A to też, to też.
Customs?
To tam jest. A tu jest główny montażysta turbin Fagot Szabalala.
A.
Dziękuję, dzień dobry.
Chciałam być profesjonalna, ale już nie myślałam ze zmęczenia. I mówię tak. Bardzo miło. Under Sheriff Luna Walton. Los Customs. Czekaj, Los Santos Customs Sheriff Department. Ja i tak to mówię, że ja County. Powinno być County, no ale zostało Customs.
Ja przyniosłam, proszę bardzo, kawka.
O ja
Parę postożycz
O,
pierdzielę.
sobie. Macie... Po pączki muszą być.
zostaw coś dla Logana. <laughs> Wiesz, bierz Max, częstuj się.
Ona chce mnie utuczyć.
Nie no, siedzimy.
I ty mówiłeś, że już jesteś gruby, więc wiesz.
W sumie siedzimy tutaj.
<laughs>
Nie widać, nie widać. Ja sobie zjem od razu, jeśli
Luna.
Co?
na.
Ale cię trz- trzasnę cię w łeb, nie?
<laughs> Ale to...
To było naplucie mi w mordę, wiesz, w tym momencie. Gdzie gruby? Gdzie gruby?
Czekaj, czekaj, sam sobie naplułeś, sam sobie, no co się rozbierasz?
Gdzie? Gdzie? Zobacz. Gdzie? Zobacz.
No nie, weź przestań się rozbierać przy pani Oliwii, ona nie jest przyzwyczajona do takich rzeczy.
Zobacz. No, mówiłaś, no mówiłaś, no mówiłaś.
Ale, no dobra, ale ty się uwierz.
No tak, ale mówiłaś, że jestem gruby.
Tyle, tyle. To ja się odwrócę.
Nie gadaj, przednie widoki.
Jezus drogi, ja, ja mam tak, Jezus.
Miło popatrzeć.
Tak? Dobra.
Nie, stop!
Dobra, to się rozbieram.
Stop! Max, ubierz się, ubierz się, błagam cię, nie zawstydzaj.
No, pani, pani Oliwia nie narzeka na widoki, no to co ja mogę powiedzieć?
A dobra, niech patrzy się. Ona będzie za to.
No widzisz.
Jezus, ubierz się, co ty?
To ja też się rozbiorę może. Proszę.
O nie.
Dobra, tylko giwerę weź, giwerę weź, giwerę weź.
Nie mam, jestem pacyfistą.
I teraz, i robimy bojówkę.
Nie mogę.
Ej, jeszcze, jeszcze jak Logan, jeszcze jak Logan przyjdzie, wejdzie i zobaczy, co tu się dzieje.
Oj.
Jakiś striptease.
No to my tak zostaniemy.
O Boże drogi.
Jeszcze jakiś taniec by pasowało odjebać.
Spokojnie, chwila.
Jakoś kurwa pozę zobacz.
Chwila.
Tylko muzyczki mi brakuje.
Nie mogę. O Boże drogi.
O, ja się spodziewałam tego, nie?
<laughs> Nie mogę z, nie mogę z nich. Nie wytrzymam. Dobra, uwierzcie się, bo wstyd, jak oni tu przyjdą. No co tam mów? Jezus, ja się kładę do nóg twoich. Dobra, nie masz, przestaję. Logan, żyjesz? O, dobra, git. No nie! <laughs> Jezus.
No, jest teraz.
Tutaj, tutaj, tutaj tatuaże widzę, że są.
Jest pyte. Dzięki, Logan.
O Boże.
Nie wiem, czy powinniśmy, nie wiem, czy powinniśmy patrzeć.
Widzisz, ja nie wiem. Paniom się podoba, także okej.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Też mi się tak wydaje. Nie jestem pewien w stu procentach, ale tak mi się wydaje. Dobra, założę, bo tutaj wiocha trochę.
Dobra.
Nie, no kurde,
Nie krępujcie się, nie krępujcie.
Nie no, różne, my je ściągamy, na nas nie liczcie.
Nie, bo ja tak...
To jest, nigdy nie jest normalnie. <laughs> Gdzie ty idziesz Simon?
Jesteś moim zakładnikiem.
Dobrze, jakie chcesz żądania?
Płacicie cztery euro gąbki albo... albo ją wypuszczę. I będzie mogła mówić.
Cztery euro gąbki. Ci mogę dać cztery dolary, chcesz? Może być cztery dolary? Czekaj. Um.
Nie trzymam jak coś, nie?
O nie!
Ten, a ten nie wyrabia.
Miota nią jak szatan. Porywam.
Co to jest?
Co tu się... Co się dzieje?
Simon na ręce! Weźmy na ręce!
Czekaj, a windą jak będzie?
Jezus. Już przyszedł i ze mną. Help me. Help me. O, o, dobra. Jest gorzej.
Przejdźmy teraz do ceremonii zawarcia związku małżeńskiego. Podajcie sobie ręce.
No i ciul bombki strzelił, świąt nie będzie.
To może ja go zastąpię?
Co? O! Co to się
Ostatnia szansa.
Easy peasy!
I to wszystko przez to bez no to, że nikt nie dał nic na tacę, kurwa.
decyzja. To,
No dobra, trudno, ale chlanie na weselu będzie jak już opłacone, nie?
Cisza.
O, dobra.
Szeryfi pozdrawiają y, czwartą B.
Czy szeryfi pozdrawiają czwartą B? Myślę, że szeryfi pozdrawiają czwartą B.
Dobra, dzięki.
O.